Kto nie umie śpiewać polki, niech się uczy tańcować.
Już po raz piąty w Ciechocinie od południa do późnych godzin wieczornych rozbrzmiewa muzyka ludowa, której towarzyszą tańce ludowe, rzemiosło i twórczość ludzi wsi. To wszystko podczas Święta Wsi Województwa Kujawsko-Pomorskiego, którego organizatorem jest gmina Ciechocin w powiecie golubsko-dobrzyńskim.
To Ciechocin jest stolicą naszej pięknej kujawsko-pomorskiej wsi. To tutaj, w to miejsce przyjechała nasza tożsamość, nasza kultura, nasze przepiękne tradycje i smaki naszego województwa.
W tym roku do Ciechocina zjechało stu pięćdziesięciu wystawców nie tylko z województwa kujawsko-pomorskiego, ale prawie z każdego zakątka Polski.
Już od wczoraj rozstawiali się tutaj wystawcy z województwa lubuskiego, spod Zielonej Góry oraz z województwa łódzkiego. Mamy również województwo pomorskie, małopolskie oraz mazowieckie. Więc bardzo cieszymy się, że nasze święto wsi rozrasta się z roku na rok i co roku możemy bić kolejny rekord.
Jarmark towarzyszący Świętu Wsi to przede wszystkim rękodzieło, przetwory regionalne prezentowane i sprzedawane na straganach, ale także obyczajowość i kulturowość mieszkańców wsi. Tańce i kolorowe stroje to wszystko, by zaprezentować wspólne dziedzictwo wielokulturowego województwa, gdzie wcześniej obok Polaków mieszkali na tych terenach ewangelicy, prawosławni i pojawiali się nawet Romowie. To wszystko miało wpływ na barwność kultury tego regionu. To nasze dziedzictwo, które należy pokazywać młodemu pokoleniu, mówi wójt gminy Ciechocin, pomysłodawca Święta Wsi.
Wiem, że w prywatnych domach, w wielu miejscowościach, miasteczkach e, ludzie są o pięknych rękach, pięknych duszach, pięknych pomysłach i my żeś na co dzień ich nie widzimy.
Ale razem z dowództwo zarazem. Nie podobało mi się to właśnie.
I chcieliśmy po prostu przy okazji tego święta spróbować, czy uda się ich do nas sprowadzić, czy uda się do nas zachęcić, przekonać ich, żeby pokazać to, e, to dzieło ich rąk i serc.
Właśnie tak wyglądała, moi drodzy, tak wyglądało ćwiczenie swoich łani, ćwiczyli strzelanie też, oczywiście nie z koni.
E, co roku ta impreza, ta uroczystość, to święto wsi rozwija się, jest ogromny progres.
Tak jak mówiłem, siadali z tych koni, wiązali je często dobrze.
A dzisiejszy rok, e, który jest związany z piątą edycją, a więc pięcioleciem tego święta, w ogóle przerósł najśmielsze, najśmielsze nasze oczekiwania, z czego się bardzo cieszymy, bo zyskują na, to, na tym i twórcy ludowi, a więc rękodzielnicy, rzemieślnicy, artyści, zespoły pieśni i tańca, panie z K G W, ale zyskują też mieszkańcy.
E, obsługa się nimi zajmowała, często też podróżowały z nimi działka, które to rozstawiali. Oczywiście konie były obstawiane wtedy i wtedy dochodziło do bitwy, ale skuteczność jak zwykle była ich bardzo wielka.
Mogą dotykać, tak jak się mówi, że gotyk na dotyk w Toruniu, tak tutaj jest na dotyk kultura ludowa.
Najbardziej rozpoznawalnym elementem folkloru jest strój, taniec, śpiew i muzyka ludowa, których nie brakowało podczas Święta Wsi. Na scenie swój dorobek artystyczny prezentowały zespoły ludowe z regionu.
Przyjechały ona, one do nas z repertuarem prezentującym folklor od morza aż do gór praktycznie. Cieszymy się z tego niezmiernie, dlatego że to jest dzisiaj święto wsi, polskiej wsi. E, kolor strojów, który tutaj zmienia się jak w tęczy, e, śpiew, tańce, wszystko dodaje, dodaje uroku temu całemu dzisiejszemu świętu. Planujemy dzisiaj jeszcze oczywiście poza tańcami, śpiewami na koniec występ zespołu Bratanki, który będzie takim dopełnieniem prezentującym folklor w adaptacji takiej współczesnej. Cieszymy się z tego, że znajdują się środki na łączenie tradycji z nowoczesnością i dzisiejsze święto jest tego najpiękniejszym chyba wyrazem.
Powiedz, pod jaką metodą robisz? Piąstkowanie, tak? Pozwalamy tutaj dzieciom doić krowę, uczymy metodą piąstkowanie, starą metodą. Uczymy, jak to się doiło kiedyś, bo teraz to tylko dojarki. Następnie rozpoznawanie starych urządzeń. Mamy tutaj e, maszynę szewską, mamy cep, pytamy, czy znają e, dorośli nawet budowę. E, Mamy również szatkownicę do kapusty, dzieże, także no, cały park maszynowy dawnych maszyn, które obecnie się nie stosuje.
Jestem osobiście rolnikiem i bardzo tu podziwiam wszystkich, którzy tutaj zgromadzili się, żeby swoje dzieła pokazać, swoją radość, swoje, swoje wszystkie, co potrafią wykonać. Jestem pełen podziwu dla gminy Ciechocin, że potrafił takie, taką, taką imprezę zorganizować, gdzie przyciąga tylu ludzi.
Chodźcie do nas, zobaczycie, jakie to tu miłe życie. Chodźcie do nas, zobaczycie, jakie to tu miłe życie. Koło krowy się obraca, ubóstwie nam schodzi praca, a szczęśliwi i weseli pracujemy do niedzieli.
Mamy szereg warsztatów, które mają przybliżyć tradycję, kulturę, obyczaje ludowe. Dzisiaj, w tym roku również po raz pierwszy odbywają się warsztaty tańca ludowego, gdzie dzieci, młodzież, a oczywiście dorośli mogą przy zabawie poznać podstawowe kroki, figury polskich tańców ludowych.
Również nowością w tym roku jest park maszyn rolniczych. Został on rozszerzony. Są to maszyny, które funkcjonowały w polskiej wsi na początku dwudziestego wieku oraz również park starych e, traktorów, które obecnie już można spotkać tylko w muzeach. Spośród warsztatu również, jak co roku, możemy odwiedzić wioskę ginących zawodów, o, o, warsztat świecownika, powroźnika, garncarza, kowala, łucznika, łyżkarza. Szereg atrakcji warsztatów również dla dzieci rękodzielniczych, gdzie dzieci poznają polskie stroje ludowe dzięki wyklejankom, więc szereg warsztatów, atrakcji, które mają przybliżyć polską kulturę.
Zajmujemy się wikliniarstwem i plecionkarstwem. Reprezentuję już w mojej rodzinie czwarte pokolenie, tak. Zajmujemy się od podstaw, posiadamy własną uprawę wikliny. Następnie z pozyskanego surowca zajmuje się, zajmujemy się wyplataniem gotowych wyrobów wiklinowych. Głównym odbiorcą naszych wyrobów to klienci detaliczni, tak, ale również zaopatrujemy sklep, sklepy ogrodnicze, przemysłowe. Po prostu no, staramy się szukać tego nowego rynku, tak, ale także odbiorcy zagraniczni.
Ja maluję głównie malarstwo na desce, na starych deskach z farbami akrylowymi. Również maluję obrusy. Są to specjalne farby do tkanin na naturalnych tkaninach, bawełna, len, len z, z wiskozą, także obszywane naturalną koroneczką. Ja mam swoich odbiorców i na pewno to przychodzą, podoba im się i mnie to cieszy, że, że, że podchodzą, że podziwiają. Miłe słowo zawsze jest e, taką zachętą i mobilizacją do, do rozwijania swoich pasji, bo to jest moja pasja, także to jest moje, moje, moja dodat- moje dodatkowe zainteresowanie.
Praca w ceramice chyba nie jest łatwa.
Mm, Praca nie jest zbyt łatwa, ale znaczy generalnie wymaga dużo wyobraźni. Chyba na tym się skupia cały wysiłek e, e, w tworzeniu tego typu rzeczy.
Jakiego rodzaju prace mają największe wzięcie u pana na stoisku?
E, Na takich imprezach typu właśnie jarmark czy coś to kury, grzybki.
Kto jest pana odbiorcą?
Chyba nie ma jakiegoś takiego zdefiniowanego odbiorcy. Zwierzątka kupują dzieci, starsze panie, no nie wiem, różnie po prostu. Każdy, każdy kupuje, każdemu coś się podoba.
Interesujących rzeczy jest bardzo dużo i chyba dla każdego coś innego. Dla nas no chyba dostajemy tutaj oczopląsu, bo co chwilę coś nowego nam się podoba tak naprawdę. Na razie mm, idziemy sobie wszystko zobaczyć i pewnie się na coś zdecydujemy.
Tu są takie rzeczy, które nie da się prawdopodobnie kupić w hiper supermarkecie, prawda? Tu są takie rzeczy, które są robione indywidualnie, jedną ręką od początku do końca. Czy coś takiego tu już pani wpadło w oko, co się pani podoba, co może chciałaby pani mieć?
E, właśnie myślę, że to też się bardzo liczy, że to są własnoręcznie robione produkty, więc to jest bardzo duży plus w tym świecie, gdzie teraz tak naprawdę wszystkiego jest masa i co chwilę każdy ma podobną rzecz, a tu są takie bardzo indywidualne rzeczy.
Za mundurem panny sznurem, a za pannami ich narzeczeni, za żonami małżonkowie. Udajmy się tam właśnie na ten padok, gdzie trwa druga odsłona pokazu umiejętności jeździeckich naszych tutaj ułanów.
Nie zmieniaj tematu.
Właśnie w tej chwili pokazują Wam elementy władania lancą, elementy nanizywania pierścieni. Są to właśnie elementy, w jakich szkolili się w swoich pułkach kawaleryjskich. Był to pułk, który to yy, było w nim około ośmiuset ułanów.
Jeżeli chodzi o kawalerzystów, to oni pokazali tutaj e, całą tą sztukę e, związaną z kawalerią, której e, no przed, przed wojną, w tym okresie międzywojennym, e, uczył się i musiał e, znać każdy ułan, czyli gonienie do pierścienia, posługiwanie się lancą e, w warunkach bojowych e, i treningowych. Dodatkowo władanie szablą z konia, czyli cięcie łus, cięcie jakichś tutaj głów kapusty, no i przede wszystkim umiejętności kawaleryjskie, jeździeckie przy tym wszystkim, żeby ten koń był odpowiednio do tego przygotowany i potrafił się no, zachować w późniejszym polu bitwy.
Najbardziej interesowały nas pokazy ułańskie, gdyż córka najbardziej właśnie do koni chciała zobaczyć i trzeba było przyjechać, pokazać córce. A poza tym i maszyny rolnicze i ogólnie pierwszy raz na tym święcie wsi jesteśmy, także uważam, że warto pokazać właśnie dawną Polskę, to co się działo. Na pewno i dzieci zainteresowane, i dorośli są ciekawi, co się kiedyś tworzyło w Polsce i jak wyglądało życie dawne.
Głównie zajmujemy się wytwarzaniem koronki frywolitki, tak też koronka czółenkowa inaczej jest, jest zwana. Serwety szydełkiem. Kiedyś robiliśmy tylko serwety, ale ponieważ zapotrzebowanie w gruncie rzeczy rynku i zainteresowanie głównie młodych osób jest biżuterią, więc właściwie w tej chwili większość jakichś prac to są właśnie prace związane z wytwarzaniem biżuterii typu bransolety, kolczyki, robimy różne kolie. Sprzedajemy to później na, na jarmarkach, właśnie na takich jak tutaj chociażby w Ciechocinie.
Nie tylko taniec, nie tylko śpiew, ale właśnie jadło, które widać, ale przede wszystkim czuć. Państwo tego za telewizor, przed telewizorami nie, nie, nie mogą odczuć, ale zapachy roznoszące się nad stoiskami kół gospodyń wiejskich i e, innych tutaj grup, które przyjechały do nas z jadłem, są niesamowite. E, Od e, po, serwowanych tutaj na ciepło potraw, przez różnego rodzaju przystawki regionalne, co jest bardzo ciekawe. I drodzy Państwo, warte podkreślenia, każdy region ma swoją kuchnię, a w ramach regionów mamy jeszcze lokalne jakieś smakowitości, które są znane na, naprawdę na bardzo niewielkich obszarach, zaledwie kilku wsi. Dzisiaj możemy tego wszystkiego posmakować, dotknąć, porozmawiać, posłuchać, poznać tradycję stołu polskiego.
Ten szmalec robimy swojski, sami kobiety, członkinie moje z koła pomagają nam. Robiliśmy wczoraj na świeżo. Jest topiony z skwarki, mielone mięsko kładzone, grzybki tarte, obrane ze skórki. I tam dodatki dajemy tam wtedy czosnek i bardzo smaczny, naprawdę. Ogóreczki świeże kiszone, yy, krokiety, kotleciki, yy, frytki i mamy serniki ciasta. Ciasta to poszły, bo mieliśmy pięć blachów, wszystko poszło i bardzo się cieszymy, że mamy taką zawsze co rok imprezę, co pięć lat, znaczy co rok, ale dzisiaj pięciolecie jest.
Szła do Gogolina, przed się patrzała, szła do Gogolina, przed się patrzała, ani się na swego synka szykownego nie obejrzała.
I zawsze na jarmarku tu w Ciechocinie będzie ciepło, przyjemnie i wesoło.
W Ciechocinie pojawił się ten bardzo ważny pierwiastek, bardzo ważny wątek wspólnego działania dla wspólnego dobra i proszę bardzo, i Ciechocin jest Immanentną, powiedzmy, częścią kultury, ale też ewenementem na skalę kraju, że robimy to wszystko, wykonujemy sami, własnymi siłami. Tu nakłady finansowe są bardzo małe. Tak naprawdę Państwo tu, jak widzicie, oglądacie, to wszystko jest e, zasługą rąk, serc pracowników urzędu, pracowników szkół e, i wielu instytucji, które, na które składa się gmina Ciechocin. I oczywiście nie mogę przy tym, nie może przy tym zabraknąć serdecznego podziękowania dla wszystkich mieszkańców.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Wydaje mi się, że powinniśmy, czy w ogóle no, organizatorzy we wszelkich wsiach i miastach powinni coś takiego prezentować, organizować, bo kultura regionalna bardzo zamiera.
Niestety teraz siadamy przed komputery, przed telewizory i mało się ze sobą spotykamy, a taka wspólna praca, wspólne wystawy, y, dzielimy się doświadczeniami, wymieniamy się, pod, po, podglądamy różne inne koła gospodyń, dowiadujemy się też między innymi, co w ogóle tutaj w naszym regionie jest takim, trady- co jest y, tradycją naszego regionu, y, czego możemy się od starszych tutaj koleżanek nauczyć. Myślę, że w ogóle najbardziej to się przez to integrujemy.
My przyjeżdżamy po to, żeby poznać nowych ludzi, nowych przyjaciół. Przywozimy swoje produkty z innego regionu, bo my jesteśmy z innej gminy, z innego powiatu i integrujemy się tutaj. Jest tam, no i ludzie przychodzą do nas, zawsze szukają kół, bo już jak spróbują produktów naszych i wiedzą, że robimy z dobrych produktów smaczne potrawy, to zawsze do nas wracają.
Zapraszamy zespół Bratanki!
Bystry potok wody toczy, potok wody toczy. Nad potokiem Hanka wypłakuje oczy.
Myślę, że nam nic nie pozostaje w Ciechocinie, jak dalej kontynuować tę ideę, tym bardziej, że widać, że ona się rozrasta. I cieszę się bardzo, że ona zostaje bardzo pozytywnie zaakceptowana i pozytywnie przyjęta przez mieszkańców dużych ośrodków wiejskich.
Niebie, ten twój Heniek ukochany nie zapomni ciebie.